Zrobiłem taki, zrobiłem taką aplikację jak właśnie taki inteligentny asystent decyzyjny.
Mhm.
Właśnie myślałem, że jak, w jaki sposób niestandardowo, niestandardowo właśnie użyć tej sztucznej inteligencji, no bo wiadomo, czaty uzbrojone w jakieś informacje, dane i tak dalej są bardzo fajne dla, dla firm, dla biznesu, jako, jako właśnie tam te chatboty na przykład na stronie internetowej, sklepu internetowego czy coś takiego, ale właśnie tego jest trochę na rynku, a starałem się właśnie wymyśleć coś, czego nie widziałem po prostu. No i tak właśnie przez parę dni chodziłem z tym i tak wpadłem podczas powtórki z modułów z machine learningu, tam jest kilka modeli właśnie z, używających drzew decyzyjnych i wtedy właśnie sobie pomyślałem, tak, to jest to, jest to, co, to czego szukam, no, że właśnie, że muszę zrobić sobie takie za pomocą sztucznej inteligencji drzewo decyzyjne, które będzie generowało mi właśnie te, no, znaczy mając jakiś problem, sztuczna inteligencja będzie proponować rozwiązania i będziemy właśnie wybierać, które rozwiązanie dla nas bardziej się podoba i w ten sposób, w ten sposób będziemy dochodzić do właśnie jakiejś tam koncepcji, koncepcji tam dalszego działania czy, czy postępowania.
Mhm.